Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska z kolejnego buildu i tym razem, moi drodzy, mamy build, który polega na krwawieniu i na wysysaniu zdrowia. Jest to po prostu wampir. Jest, moi drodzy, build, który został stworzony przeze mnie i przez zwiadowcę i tutaj można szukać lekkie podobieństwa do buildu, które zaprezentował Line of Epic Heroes, ponieważ tutaj bazujemy na Łotrostwie i duchu. Jednak, moi drodzy, tutaj wiele różni się i tylko podobieństwa są pod względem mistrzostw. Także jest to build stworzony przeze mnie i zwiadowcę. Mega dziękuję zwiadowcy za pomoc przy stworzeniu tego buildu. Naprawdę nieoceniona i ogromna pomoc jest z jego strony. Także, moi drodzy, jak wspomniałem, jest to build, który polega na krwawieniu, na wysysaniu zdrowia i nazywa się po prostu buildem wampira. Także lecimy, moi drodzy, bez przedłużania do skilli i naprawdę ten build wygląda dosyć obiecująco, także zacznijmy sobie od łotrostwa i tak, po prostu krwawienie, ale też dodatek czegoś dodatkowego jeszcze. Ale dobra, zacznijmy w takim razie sobie od wymierzonego ataku, który po prostu nam daje wrażenia kłute, bo come on, to się zawsze nam przyda mimo wszystko. Ten szansa na kryte jest dobra. Następnie idziemy w rozbrajanie pułapek, to się naprawdę przydaje, bo jest to zawsze skill, który dużo da, jeśli chodzi o rozbrajanie pułapek, a przy okazji damy jeden punkcik, 4 punkty skilli mamy od itemków i mamy już 5 na 6, także naprawdę dzięki temu szybki bonus do rozwalania konstruktów pułapek naprawdę się nam przydaje. Wspomniałem o bonusie, nie bez przypadku, ponieważ tutaj mamy również obrażenia od trucizny przez zatrucie broni, przez wilczą jagodę, przez destylację toksyn. To się przydaje mimo wszystko, ponieważ to się również skaluje pod zręczność, a tutaj przede wszystkim idziemy pod zręczność, ponieważ obrażenia od krwawienia również się skaluje właśnie pod dex. Tak to wygląda. I teraz pora na stricte skille pod bleeding. Na czym ten build naprawdę stoi, opiera się i jest naprawdę według mnie świetny. Bo został stworzony przeze mnie zwiadowcę, także dzięki temu jest build pewniejszy, bo stworzyły go dwie osoby. I właśnie pora na otwartą ranę i pora na anatomię, czyli po prostu obrażenia od krwawienia, kolosalne. I zwłaszcza jeśli nam się odpali otwarta rana, to po prostu miażdżymy wrogów kompletnie bleedingiem. To naprawdę będzie działać dobrze. Jeszcze jeśli chodzi o krwawienie, mamy zabójcze uderzenie, które oczywiście ma boost sporo do obrażeń kłutych, fizycznych, oczywiście, że tak, ale moi drodzy, mając śmiertelną ranę, mamy oczywiście boost do krwawienia i trucizny. Ale przede wszystkim tutaj chodzi nam o krwawienie, więc tak to wygląda. Teraz mamy również barierę ostrz, która po prostu robi sieczkę z wrogów przez to, że są skillami obszarowymi, które stoją przez jakiś czas wokół nas i są oczywiście to obrażenie od krwawienia, bo czemu nie, też kłute, więc jest to spoko skill pod bleeding, także tak to wygląda, ale hola hola, moi drodzy. Nie każdy potwór w Titan Questie będzie krwawił, wiadomo, mamy tą truciznę, ale Czegoś tu może brakować, jeśli chodzi o nieumarłych. I tutaj mamy ducha, który jest przede wszystkim wypełnia lukę nieumarłych, których ciężej nam zabić tą postacią, ale po drugie również life stealing się pojawia w przypadku Mistrzostwa Ducha, także jest to po prostu coś, co mega ze sobą pasuje. I w takim razie od razu sobie odpowiedzmy na pytanie. Tak, mamy również skille od ochrony ducha i zguby ducha, która nam po prostu zwiększa obrażenie zadawane dla nieumarłych, także mamy to. Oczywiście, że tak. Także build pod bleeding, mamy wampira, który zabija istoty żywe i nieżywe, bo czemu nie? I tu jest ciekawostka, ponieważ jest to postać pod dwie bronie. Duch bardziej skupia się na broni drugiej, o której sobie opowiemy, ale jest to po prostu kostur w dużym skrócie. Wcześniej była broń fizyczna, teraz kostur, żeby nie było, dlaczego mamy atak trzech zwoi, bo mamy atak trzech zwoi, mimo jednocześnie tego, że mamy wymierzony atak, ponieważ idziemy pod dwie inne bronie na dwa inne sloty. No i tak mamy właśnie atak trzech zwoi, który po prostu nam zwiększa działanie naszego kostura, który jest pod bleeding, o którym sobie opowiemy w przypadku ekwipunku. Aura śmiertelnego chodu, must have, jak zawsze, mega dobry skill. No i teraz tak, jeśli chodzi o life stealing, mamy wyssanie zdrowia z kaskadą i wyssaniem duszy. Także life stealing pełną gębą, że tak powiem, tutaj jest. Mamy Mroczny Pakt, który ze wzmocnieniem nieziemskiej mocy daje nam, tak, obrażenia od krwawienia, <laughs> bo czemu nie? I też boost do obrażeń fizycznych, więc to się zgadza również. Dalej mamy ochronę przed śmiercią, to się zawsze przydaje, mimo wszystko naprawdę zawsze tutaj wpakować kilka skilli, żeby nam to po prostu tyłek uratowało. No i mamy również krąg mocy, który nam osłabia wrogów i co? Obrażenia od krwawienia. <laughs> Także proszę bardzo. I na koniec mamy wir duszy, który również to nam daje obrażenia od, a czy w tym przypadku jest to life stealing i mana stealing. Także to się przydaje, bo jednak ta postać też idzie pod life stealing, ok? Jest to wampir, który wysysa zdrowie i krew przez krwawienie, że tak powiem. Także tak to wygląda i to wszystko pasuje. Także jeśli chodzi o mistrzostwa, tak one wyglądają. No i teraz pora na ekwipunek, który myślę naprawdę wygląda obiecująco, jest oczywiście mega zasługą zwiadowcy. Come on, jednak jest to naprawdę wielka, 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 świetna praca naszej dwójki przy tym buildzie, także muszę o tym wspomnieć jeszcze raz. Także na samym początku mamy tutaj Przysięgę Krwi, jest to item z Embers, który ma krwawą klątwę. Jest to skill bardzo ważny przy tej postaci i również tutaj mamy ten skill już odpalony. Następnie mamy rekinią płetwę, która nam daje oczywiście również obrażenia od krwawienia, wzmacnia też skille od łotrostwa, bo czemu nie? Mamy również święconą agipańską czapkę Majsterkowicza, wybaczcie, długa nazwa, z Atlantis, która również ze wzmocnieniem legendarnego kryształu Erebu nam daje po prostu boost do obrażeń od krwawienia, odporności, bo czemu nie, i też +1 do wszystkich umiejętności. Także proszę bardzo, mamy dwie gwiazdy Elysium, które po prostu nam dają obrażenia od krwawienia.
Bo tak, bo o to chodzi w tym buildzie, proszę bardzo. Następnie mamy również kaftan czerwonej pięści, która nam daje odporności, regenerację zdrowia, dużo zdrowia i też mamy ucieleśnienie gulaszu Elthimira i też legendarny aspekt Chi, czyli po prostu odporności i odporności jeszcze raz, że tak powiem. Lecimy dalej na ramiennik płytowy Złotego Kła. W przypadku tutaj mamy odporności na krwawienie i też na truciznę, także proszę bardzo. I też jeszcze boost do zręczności, bo to się skaluje nam pod krwawienie. <laughs> Powiedziałem to już i tak dużo razy w tym odcinku. Boska kolej Masterkowicza plus 2 do wszystkich umiejętności, jak najbardziej. Plus 3, przepraszam, plus 3 do wszystkich umiejętności. Jest to, myślę, ciekawa rzecz, którą trzeba będzie w oddzielnym materiale o tym powiedzieć, bo jest to związane z nową betą, która nam daje nowe itemki i jest to w tym przypadku epicki złoty skarabeusz. O niej sobie opowiemy po prostu, myślę, w oddzielnym materiale, bo jest to coś ciekawego, co warto wspomnieć sobie właśnie oddzielnie. No i przy okazji mamy również inkarnację Ankizyty, która nam daje regenerację zdrowia, odporność na żywioło i też zdrowie. Co do odporności mamy oczywiście również talizman jadeitowego cesarza. Nie muszę nic więcej mówić. Odporności, odporności i jeszcze raz odporności pełną gębą. No i na końcu mamy również osłony bojowe czerwonej pięści. Dużo itemków z Atlantis tu jest MI, bo są to itemki naprawdę dobre. Jednak ten drop rate w teorii miał być lepszy na Atlantis, nie wiem, czy jest lepszy, ale itemki z Atlantis są naprawdę spoko jako MI. No i w tym przypadku mamy również redukcję, która nam się przyda w przypadku kosturu. Dodatkowo również mamy tutaj ruch i odporności na obrażenia kłute. I też zręczność, także jest to dobry itemek na te wszystkie nasze potrzeby, też przy okazji HP Regen, bo czemu nie? No i tak, wspomnieliśmy sobie o broni białej, czyli w tym przypadku właśnie o przysiędze krwi. No i teraz pora na drugą broń, która jest itemkiem z dungeonów nowych i jest to po prostu, moi drodzy, są to katusze meduzy, o których wspominałem w odcinku o becie. Jest to przede wszystkim właśnie kostur, który nam daje obrażenia od krwawienia i też trucizny. No i moi drodzy, po prostu w przypadku tego skilla w połączeniu z, jak tutaj widzicie, atakiem trzech zwoi, naprawdę ten kostur jest shotgunem pod krwawieniem. Także mamy tutaj wampira, jeśli chodzi o kostur i jeśli chodzi o broń białą. Myślę, że jest to połączenie naprawdę bardzo fajne, ciekawe. No i co, mam nadzieję, że dzisiejszy build wam się spodobał. I teraz pora na segment, gdzie właśnie wam pokazuję te dwie konfiguracje buildu. Także miłego oglądania i do zobaczenia w kolejnych materiałach na kanale.